Cześć, witajcie. Witam Was serdecznie z Krippenstein. Jestem w ośrodku narciarskim, mówiąc po zimowemu. E, Krippenstein, e, Dachstein, Dachstein West. E, to tereny, w których byłem ostatnio w dwa tysiące siedemnastym roku w zimie. Zapraszam na stronę. Tam są, zresztą zamieszczę tu linki. Tam są teksty na temat właśnie narciarstwa tutaj na Krippenstein i całego Dachstein West, West. Między innymi w ośrodku narciarskim, który zaczyna się w Gosau, bo tam też jeździłem na nartach. A dzisiaj, a dzisiaj jest letnio, bardzo letnio. Pogoda dopisuje. Za mną z tyłu najwyższe szczyty masywu Dachsteinu z lodowcami. Po drugiej stronie lodowiec Dachstein, a za górką tam niżej co? No tak, tak, Schladming. To pewnie większość z Was zna, jak nie wszyscy. Ale wracamy na północną stronę do, na Krippenstein. A tydzień temu, jak leciałem, właściwie to już dwa tygodnie temu będzie, jak leciałem do Austrii, do, do Monachium samolotem, mój samolot przelatywał mniej więcej w tym miejscu. Dosyć daleko na południe leciał i było kapitalnie widać góry. I zamieściłem jedno zdjęcie, postaram się je tutaj teraz wstawić, z pytaniem, co to za ośrodek narciarski. Bardzo mało było odpowiedzi, bo zresztą podpisując to pytanie napisałem, że będzie to trudne pytanie, odpowiedź na to pewnie będzie znała niewielka ilość z Was. I tak faktycznie było, bo tylko trzy osoby trafiły prawie dobrze. Oczywiście odpowiedzi było dużo różnych, strzelających po całej Austrii. Natomiast tych faktycznych odpowiedzi prawie poprawnych były trzy. Były napisane, że to lodowiec Dachstein i mogę to uznać, bo patrząc na to wszystko można powiedzieć, że to lodowiec Dachstein, ale patrząc od północy, od tej strony, której leciałem samolotem, no to ośrodek, jaki było widać na tym zdjęciu, to oczywiście Krippenstein, tutaj gdzie wędruję. Mekka freeridowców, fantastyczne miejsce do letnich wędrówek, do trekkingów. A jest tutaj, ja idę akurat fragmentem trasy, bo całej nie zdążę niestety zrobić. Tak to jest przy moich wyjazdach, że często się nie da rady zrobić wszystkiego, bo cała trasa tutaj po tym plateau zabiera około trzech godzin. Ja już bym mógł nie zdążyć, biorąc pod uwagę, że rozmawiam do Was między innymi i do tych na YouTubie. Zapraszam na mój kanał na YouTubie. Tych, co nie oglądają i nie śledzą jeszcze.
I cała trasa zajmuje trzy godziny. Ja idę tylko fragmentem do jakiegoś charakterystycznego miejsca, które się nazywa Dachsteinhain. High. Zobaczymy, co to jest, coś ciekawego. I chcę jeszcze wrócić tam na szczyt, tam gdzie się błyszczy ten srebrny budynek, bo tam jest bardzo ciekawa platforma widokowa Five Fingers. O, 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 o. Dlaczego Five Fingers? To postaram się Wam pokazać na moim Instagramie i tu zapraszam na mój Instagram, gdzie cały czas jest relacja tego, co od trzech dni robię tutaj, co zwiedzam, gdzie chodzę, gdzie jeżdżę i gdzie pływam. <laughs> Bo taki epizod też był w rejonie Salzkammergut, bo wszystkie miejsca, które teraz aktualnie odwiedzam, to rejon Salzkammergut. Salzkammergut. Byłem w Salzburgerlandzie, teraz jestem w Górnej Austrii. Wczoraj byłem jeszcze w Styrii, bo Styria już, że tak powiem, rzut beretem stąd. Także dużo, dużo się dzieje. A wracając jeszcze do Krippenstein, dwa słowa. Oprócz tego, co tu widzicie, takiej bardzo fajnej ścieżki, którą tak naprawdę szkoda, że tu swojego e-bike'a nie mam, bo by można było przejechać, jeżeli ona tak cały czas wygląda. Natomiast tutaj jest też coś dla miłośników pra- prawdziwej wspinaczki, oczywiście, i dla tych, którzy e, chcą troszeczkę spróbować swoich sił na wiaferatach. Są tutaj wiaferaty, patrzyłem na mapę, bodajże trzy, e, o mniejszym i większym stopniu trudności. Nie będę teraz się wysilał, żeby opowiadać, czy stopień trudności w tych wiaferatach to B, C, D, bo to nieważne. W każdym bądź razie takowe są. Na pewno Paweł Kubica, jeżeli to ogląda, to w komentarzu tu zaraz zamieści informację. Także mnie czeka tam ze szczytu do miejsca, do którego idę, jeszcze nie wiem gdzie, teoretycznie czterdzieści pięć minut marszu w jedną stronę. Tam oczywiście kilka sweet foci, pogadanie do kamery, wracam z powrotem, potem pół godziny do Five Fingers, znowu parę rzeczy, no i wracam do górnej stacji gondoli, żeby zjechać w dół. Jak wam się tu podoba? Ojej, jak tu jest ładnie. Jak tu jest ładnie. Super. Dobrze. O, no to jest to miejsce. Jakaś taka głowa rekina, czy co? Też ludzie mają fantazję, że takie coś. Ale patrząc po czasie, to mógłbym to może i obejść dookoła. Ale jak się spóźni na ostatnią gondolę, to będzie problem.
Chociaż no, po prostu zejdę na dół i tyle. Dobrze, tam jest miejsce, do którego idę. To tyle na razie mojego gadania. Więcej zobaczycie oczywiście na Instagramie, w moich relacjach. Serdecznie Was zapraszam. Zapraszam na YouTube, zapraszam na Facebooka, bo ten film będzie umieszczony i tu, i tu. Także tych, co oglądają YouTube'a, zapraszam na Facebooka, a z tych, co Facebooka, zapraszam na YouTube'a, a Was wszystkich oczywiście na Instagram. Tam takim moim marzeniem jest przebicie dziesięć tysięcy subskrybentów. Na razie jest siedem tysięcy z groszem, siedemset bodajże. I czekam, czekam. Ale być może trzeba zacząć robić jeszcze lepszy content. Trzymajcie się zdrowo. Znowu się z wami połączę. Może jutro, może pojutrze. Cześć. Bye, bye.